Paulina Smaszcz uściśliła w komentarzu w mediach społecznościowych, że jest w trakcie intensywnego leczenia onkologicznego i neurologicznego, a Maciej Kurzajewski porzucił ją w chorobie. Internautka przypomniała Smaszcz, że to przecież ona wniosła o rozwód. Zobaczcie, co odpowiedziała. O Paulinie Smaszcz jest głośno od dobrego miesiąca i nic nie wskazuje na to, by coś się miało w tej kwestii zmienić. W zamieszanie wokół jej osoby co rusz angażowane są kolejne osoby, którym obrywa się od kobiety petardy. Wygadana i pewna siebie Paulina w przerwach od krucjaty wymierzonej przeciwko eksmężowi i wszystkim innym mu przychylnym zajmuje się nie tylko prowadzeniem warsztatów dla kobiet, ale i pracą w marketingu i public relations. Według jednak najnowszych ustaleń wirtualnych mediów jej przygoda z firmą J L L Polska, w której pełniła stanowisko szefowej marketingu i P R, dobiegła końca. Choć pojawiają się głosy, że posadę straciła w wyniku ostatnich afer, czterdzieściodziewięciolatka wyjaśniła, że powodem zakończenia współpracy we wrześniu były problemy zdrowotne. Tej wersji trzyma się także w instagramowych dyskusjach z obserwatorami. Gdy jedna z fanek zapytała, czy to prawda, że straciła pracę za krytykę kłamstwa i obłudy, odpisała. To ja podjęłam taką decyzję, zapewniła, ujawniając, niestety, jestem w trakcie intensywnego leczenia onkologicznego i neurologicznego. Mam też intensywną rehabilitację, by nie dopuścić do kolejnego niedowładu. Nie mogę już pracować po dwanaście godzin w jednej pozycji. Nie chcę też iść na rentę, żali się, następnie po raz kolejny uderzając w Macieja Kurzajewskiego. Muszę odzyskać zdrowie, a jak wiesz, były mąż zostawił mnie w chorobie. Musi być dobrze. Nie poddam się i jeszcze będę najlepszą i sprawną mamą. To jest najważniejsze. Inna z internautek zwróciła uwagę na fakt, że wcześniej Smaszcz przekonywała, że to ona odeszła od ojca swoich dzieci.
Jak to były mąż zostawił panią w chorobie, skoro to pani odeszła i wniosła o rozwód? Prezenterka nie zamierzała pozostawiać pytania bez odpowiedzi, odpisując: no, właśnie dlatego się rozwiodłam.